Odwróć się. No dobra, tak więc odwróciłem się i witam was. Ja jestem oczywiście automat.pl i to jest kolejny odcinek w końcu gratowych ucieczek. Dawno nie było tej serii na moim kanale, więc jeżeli cieszycie się z powrotu, to oczywiście miło byłoby, gdybyście zostawili łapkę, a tymczasem witam was w mapie o nazwie Zniszcz dom. Gdzie stanę się griferem. O, zobaczcie na ten dom, jest taki szłoczki. O To byłoby szkoda, gdyby ktoś go zniszczył. Wiesz, co robić? <grywa> Dokładnie, dzisiaj musimy znaleźć sposób, żeby zniszczyć ten dom. I ten sposób, jest bardzo łatwy, jak na początek, czyli po prostu zapalniczka. And there we go, palimy to. Tak, <grywa> staniemy się tym, czego nienawidzę. Czyli po prostu gliferami. No i cóż, coś się tutaj buguje. Nie wiem, czemu nie mogę tutaj, gdzie nie gdzie, w ogóle podpalać. Ale wszędzie już mogę, gdzie indziej, dobra, podpalać to, kurde. Proszę bardzo. Pal się, pal się. Bardzo dobrze. No, <grym się> więc tak. E, będzie, czekano nas naprawdę ciekawa mini Tutaj widzę jakieś takie znaczniki, które pewnie służą temu, żeby coś tam porobić. Zobaczymy. Zobaczymy. Grano oczywiście na wersji 1.11.2. Czyli to najnowszej która istnieje Musimy chyba trochę poczekać, aż to się wszystko popali. O, co ty, przepraszam. nie, nie. Dobra, spali to... się,

Okej, okay. Mówię, te się są bardzo ładne. Podobały mi się jak najbardziej. E, pamiętam, jak w Alfie właśnie było coś takiego, że. E, że. że no cóż, hmm. że się drewno paliło wiecznie, jeżeli paliło się u góry. Czy to właściwie. Czy mogę w jakiś sposób wejść, czy coś? Czy to coś będzie ukrótego? No, widzę, że to nie będzie tylko takie, a! Zostań z i się ciesz, ale będę musiał coś znaleźć. Tutaj nic nie mogę niszczyć, właściwie. Przez to mogę sobie przejść, dobra, ciekawie. Tu mam drzwi i. O nie, zbugowałem się. Dobra, odbugowałem się jakimś cudem. Nie wiem, jak to się Aha, bo tu mogę z shiftem przejść, dobra, spoko. Dobrze, no, dałoby się wziąć to TNT. Ale. Coś mi to. nie pozwala. Aha, tutaj mogę. są piece. Mam jeden patyk. Aha, ten patyk może niszczyć TNT. Spoko. Dobra, spoko, to mi się podoba. Jakieś różne TNT. O, to może być postawione na redstone torczu. Fajnie, warto wiedzieć. Tu mogłem sobie wejść. A, czyli tutaj. Dobra, postawię na redstone torczu i co teraz? A, i to tyle. Ok, spoko. Level drugi. Ha, domek na drzewie. Dobra, to najpierw się dostajmy na. O, dobra, ty się nie dostanę. Tędy może się... Nie, tędy też się nie dostanę. Tędy. Tędy też się nie dostanę. Tędy jakoś mogę chyba się dostać. Mam przynajmniej nadzieję, o Jesu. O Jesu Bijaj na górę bardzo dobrze Teraz gdzie? Tu gdzieś? Nie Nope! To nie tędy. Dobra, <gry> jeszcze raz tędy w takim razie. Tak, uwielbiam tego typu parkiery. są przespaniałe, czy muszę na lewo przeskoczyć chyba na lewo. No to spróbujmy. O, oh, jest nice. O to chodziło. Widzimy tutaj mały spoiler tego, co nas czeka za chwilę. Jakiś villager. Inmate, okej okay. Brzmi ciekawie, nie powiem. Czy teraz muszę na lewo wskoczyć? Chyba tak. Okej, okay. trochę parkura nie zaszkodzi. Zawsze spoko trochę parkura. Jeszcze wyżej. No ten domek na drzewie to genialny. Best house ever. Najlepszy dom ever. A tu mogę się parkurować DK Button. Aha. Okej, okay, czyli zniknęło sobie tak trochę wszystko. Dobra, to, to zglifowaliśmy świetnie. Dobra, level trzeci, gel brick. Czyli związane z więzieniem. Tutaj mogę wejść właściwie? Coś mi to da? Nie wiem. Zobaczmy, czy coś sprzedajecie mi. U za głowę mineter tego. Sprzedajesz, ty mi sprzedajesz kobłęba, ty mi sprzedajesz. Za dźwignię głowę Barierę za barierę I osiem kobłębów za Dark Oak okej okay. Czy te przekaźniki coś dają? Czy coś w tych furnejsach? Jest, jest, stick, co mogę zniszczyć? Yy... A, dźwignię mogę dzięki temu zniszczyć, nice Bo To się właściwie przyda, jak najbardziej I komuś mogłem sprzedać dźwignię, tak? Nie wiem, czy to 8 potrzebowałem Chyba jedna wystarczyła, mi się wydaje Nie jestem pewien. co ten gość w ogóle ma? Repairman Mogę do Ciebie doskoczyć jakoś? Chyba nie. O, mogę, patrzcie. A, patrzcie, za, za nether gwiazdę mogę coś o niego kupić. Czyli rozumiem. Czy musimy po prostu tutaj handlować? W jakiś sposób z nimi wszystkimi. Dobra, tu mogę głowę. Za głowę ktoś chciał... Gdzieś tutaj gościu chciał. O, nether star za głowę. Okej, okay, tylko co właściwie ja muszę zrobić tutaj. Drzwi mogę skraftować. Ten gościu coś chciał za nether. O, on chciał to za nether stara. On chciał to za tego. Aha, muszę 8 mieć kołebu. Dobra, czyli muszę kupić wszystkie jakby głowy. Okej, okay, nie wiedziałem, no to jeszcze raz, jeszcze raz. Chodź tutaj ziomeczku, dawaj mi te stary. Teraz ty. Panie Lipermanie. Oh, come on. Ja nie mogę trafić na niego, dobra, nice. Mogę sobie wziąć to i teraz u niego kupić to. Auki doki. I u tego gościa mogę kupić... te drzwi I co mi te drzwi dają teraz? Aha! Can break wool Nie, can be placed on wool, czyli muszę postawić je tutaj, tak? Wow, magia! Ej, świetny efekt, podoba mi się No i TNT oczywiście, can be placed on redstone torch Hmm, gdzie jest redstone torch? Tu jest redstone torch Proszę bardzo Przepraszam, przepraszam! Boom a wszyscy zginęli, oczywiście. O nie, TNT, giniemy. Dobra, level czwarty, nether. Ooo, widzę, że parkur tutaj. Nazwita. A to nie tutaj trzeba skoczyć, trzeba najpierw tutaj zacząć. Z tego co widzę, tak? Gdzie to trzeba zacząć? To jest początek, bo nie chcę tego cheatować. Początek jest na początku. Ktoś by się spodziewał, naprawdę. Dobra, czyli muszę. A, ten. dobra, spoko. Nie ma problemu. A, dobra, to jest 3 plus 1. Uwielbiam takie skoki, naprawdę. One są przefantastyczne. Myślę, że tu jest blok obok, to trzeba uważać, żeby... Ojeju! Jeszcze że się zabije za chwilę, dobra. Tutaj mogę się dostać w ten sposób. Nie w ten sposób. Aha, chyba na te schodki miałem obok skoczyć. Dobra, kurde. Tak, automat jesteś tak świetny w parkurze, że to szkoda gadać w ogóle. Nie, dobra. Nie, nie, nie żeby coś, ale na tych shaderach mi też gorzej idzie. No i tak dalej, i tak dalej. Teraz trochę gorzej idzie, ale no cóż, takie są właśnie shadery Ale przynajmniej ładnie to wszystko wygląda A tutaj nie ma zbyt wielu rzeczy do robienia, nie wiem czemu mnie tak dziwnie cofa Jak tam doskoczyłem, ale okej okay. Musimy sobie przejść... nie tędy? Czyż, czyż to nie tędy mieliśmy się dostać? Chyba nie Chyba jednak miałem jakoś tutaj doskoczyć Nie wiem w jaki sposób, ale w jakiś sposób miałem może po prostu tak? O Jezu, o oh, come on, no po prostu nie mogę, no. Okej, okay, jesteśmy tutaj. Taki prosty skok, a tak nie potrafię na nim skakać. I teraz właściwie... <laughs> właściwie co teraz? No. Tutaj doskoczyć i tam jakoś? Ojej, coś mi tu nie pasuje. Spróbujmy jeszcze raz tutaj doskoczyć. Czy tu będą jakieś niewidzialne klocki? Czy tylko mam takie wrażenie, nie. Żadnych niewidzialnych klocków tu nie ma. Co, co ja tu muszę zrobić? Halo. Trzeba po prostu doskoczyć i kurde kliknąć prawym? Tak, chyba tak mam zrobić. Czy tu jest... A tu jest slime block! Dobra. I to już wszystko rozwiązuje, czy ja muszę teraz to tam doskoczyć. Ja tego slime blocka wskoczyć, widzicie? To jest sprytne, nie powiem. To sprytnie obchminili, tylko teraz. Czy się dostać tam z powrotem, po raz kolejny? Właściwie to odkryłem tutaj łatwiejszą drogę Żeby się dostać na górę Wystarczy po tych drabinkach sobie iść na górę I to jest zdecydowanie łatwiejsze niż tutaj wskakiwanie, bo ten skok jest trochę... Tricky, nie powiem I Teraz tak, muszę przeskoczyć tutaj, tak Na bok tego i teraz co? Slime blokiem tu się przedostać i to szybko kliknąć. A po prostu tutaj. Ok, I teraz mamy Infinite Water Source. Okej. Okej. To gdzie mam to porozlewać? Chyba wszędzie. Coś mi się wydaje. Mam zgasić wszystkie tutaj po prostu. <laughs> wszystkie, wszystkie ognie, dobra. Takiego grifa to jeszcze nie widziałem. Ale się udało. Redstone'a. Fajna nas w ogóle, Redstonia Jakaś kraina tutaj Kurde, spore fps ów -y mi zabierają Zabiera, co ciekawe Może sobie zmniejszy po prostu trochę Render distance na normal Może to trochę zadziała eee, Tak, widać poprawę, 60 fps już jest A jakieś tam command bloki w tle działały Dobra, co musimy tutaj zrobić? Na pewno zgrifować, którzy by się spodziewał, to jest ciasto Czy ciasto jest oszustwem? Chyba nie tym razem Chyba nie tym razem W tym dispenserze nic nie ma właściwie jest jakiś płotek. Nic nie mogę tutaj kliknąć. To tu mam dropper. Mam piston. Czy coś tu jest, co ja mogę w czymś mogę interakcję Zajść, Bo tutaj nie mogę żadnych repeaterów ani nic, że tak powiem, kliknąć. I co? Czy muszę wejść na Redstone? I Redstone aktywuje coś? Czy nie za bardzo? A co ja muszę tutaj zrobić? Halo! Tu jest jeszcze dropper jakiś taki dziwny, ale tutaj też nic w nim nie ma, no. No, nic tu nie ma, patrzcie, nic a nic tutaj nie ma do znalezienia. Tam coś jest na, do na górze. Don't! A jak się tam dostać, to muszę jakiegoś parkura po prostu zrobić. Tak mi się wydaje, że muszę parkura zrobić. Nie mam co ku temu pewności. Tylko jak tego parkura zrobić. Muszę dostać na pewno na górę tutaj i jakoś później przeskoczyć tutaj. Tylko w jaki sposób? O to jest pytanie, czy mogę w ten sposób doskoczyć tam? Raczej nie, raczej to będzie troszkę trudne. A tam też nie doskoczę. Czy mogę coś z tym pokombinować? Mogę się z tym bustować, Nie, nie mogę się, ale mogę się w ten sposób boostować, tak? Nie, nie mogę w ten sposób się zbustować. ale tu mogę się boostować. Dobra. Nie spodziewałem się, że tak można, ale jak widać, można. O, i to jest już czwóreczka, widzę. Tam znaczy prosty skok. I tutaj będzie woda, tak? To rozlej mi tę wodę. Ho, ho! Pięknie. No i zniszczone, zglifowane. Eee, level 6 PVP arena. O, proszę, to jest coś. W czym jestem dobry. Podem do lawy, ale lawa mnie na szczęście nie zabija. Coś muszę pewnie znaleźć, na życie. Coś pewnie muszę znaleźć coś ukrytego gdzieś. No już się nauczyłem, że ta mapa lubi ukrywać różne rzeczy Pewnie coś pod lawą jest znając życie. Skoro mogę tak, skoro mogę w niej pływać, to coś tu na stówę jest. Tylko co mi da łuk? Co mi da fakt, że mam łuk. Mogę w nich szczelać, ale to mi nic nie da. Czy muszę znaleźć gdzieś, gdzie mogę szczelić? Albo nie. Kurde, takie szukanie. O! Tu coś jest. Mogę zejść? Mogę zejść po prostu, okej, okay, spoko. Coś mi to da. I did indeed this something. Coś zrobiłem, tak? Cóż żem uczynił w takim razie? Czy zrobiłem coś, czy nie w końcu? Coś się stało? A, tu jest przycisk. ha! ha i lawa, no tak. No czemu by tu nie? Dla jeszcze nie było w gryfowaniu, więc... Najwyższy czas, tylko żeby ona nas tak w miarę nie dopadła. Przydałoby się. Przepraszam. Oh, shit. Dobra. Całe szczęście. Jesteśmy nieśmiertelni tutaj. Dobra, teraz jesteśmy pod wodą. I to są ciekawe drzwi. Bardzo ładnie wyglądają, nie powiem. O, i kolejny parkour, tak? Okej, okay, właściwie się... Przez to, że się paliłem, mogę się tu dostać. To mogę też z drzwiami zrobić sztuczkę i po prostu tutaj później przeskoczyć, ale to, że się paliłem, to mi trochę ułatwiło sprawę. Więc spoko. Jesteśmy tutaj i teraz co? Mogę coś zniszczyć, czy co tutaj w ogóle jest? No dot dotarłem do końca, bo tak myślałem, że trzeba dotrzeć. I nic mi to nie dało właściwie. Okej, okay. nic mi to nie dało. No spoko, tego to się nie spodziewałem, że mi to nic nie da. Co ja muszę właściwie znaleźć? Coś będzie. No, tu jest tylko woda. Nie widzę tutaj żadnych skrzynek ani nic. Może tu coś będą? Jakieś skrzynki? Jakiś coś ukrytego? Jakiś przycisk? No, znając życie, coś takiego muszę znaleźć. A to czasem zróbmy to, co mówiłem wcześniej, że mogłem zrobić. Czyli coś takiego dokładniej. W sumie zrobię na połówkę. Będzie chyba łatwiej wskoczyć. Nie, chyba nie będzie łatwiej wskoczyć w ten sposób. Chociaż. Spróbujmy, czy tak się da. A, dobra, może zrobię to po prostu w ten sposób normalnie. Tak jak nam tutaj każą. Czyli, jakoś tak. A, to nie jest jednak takie łatwe, jak się może wydawać. Ale też nie jest takie trudne. Dobra, i co mi po tym parkurze, no? Co mi da ten parkur? No bo w sumie, to, że dotrę do, na koniec tego parkura, no to mi to nic nie daje, no? Czy coś kliknąć? O, oh, come on, co tu muszę znaleźć, no? Zmieniłem sobie na tradery, słuchajcie. I tam odkryłem, że coś tam jest. Tam jest jakiś blok, prawda? Pytanie, czy mogę przez ścianę go otworzyć? Chyba nie, przez ścianę go nie będę go otworzyć, ale muszę jakoś go otworzyć. O, w ten sposób mogę go kliknąć. Ice versus Ice. Can break ice. Możemy niszczyć ice, a ice jest na główę, z tego co widzę, więc musimy się tam dostać jeszcze raz. W sumie ładnie to wygląda bez shader'ów Paradoksalnie aż. Może akurat taka mapka, za chwilę może zmienimy. Zobaczymy. Ok, wskoczmy sobie tutaj jeszcze raz. Możemy zniszczyć teraz ten lód I grief. <gryff> no pewnie, dobra. Zobaczymy, jak to wygląda teraz z shaderami. No, włączmy shadery. Nie no. Kurde, no. Mieliśmy shadery przez cały czas. Dobra, zostawmy te shadery. Niechaj będą. I teraz tak. Nie przeczytałem, jak się nazywa ta mapa. Insert password only in case no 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 worry the city aha czy mamy jakieś czas tutaj wprowadzić tylko jakiejś tam krytycznej sytuacji że tak to powiem eee. ok czyli musimy coś tutaj znowu znaleźć piecyki piecyki o exp piecyki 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 <gry> co się tutaj zrobimy o jest paper ok a tu jest co? Tu jest 5, tu jest 7, tu jest C, tu jest 9, tu jest tu jest co? Tu jest M, tu jest 1, tu jest 3. To teraz jak? Jak tu wpisać hasło właściwie? Ew. No. Well, Czy muszę znaleźć kowadło? Aha, to są kowadła, dobra, czyli rozumiem. Czy muszę po prostu spisać wszystko po kolei, tak? Czy to jest A? Czyli tak. A. 5. Tu jest 7, tak. Dobra, tu jest C. Oki doki, Tu jest dziewiąteczka. Tu jest. To jest literka M. Małe, dobra. To jest cyferka 1 i na końcu mamy. Co tu mamy, co tu mamy? Trójeczka. Ok, teraz to wszystko sobie zapiszmy jako jedno A57C9M13. Okej okay. teraz weźmy to sobie. Zmieńmy imię na takie. Okej, okay, teraz mamy hasło po prostu i wystarczy, że damy to tutaj. I TNT, no tak, oczywiście. Któż by się spo... Nikt by się nie spodziewał. Dobra, level 9 pustynia. Czerwony piasek, no spoko, fajne klimaty. Co my tutaj mamy? To nie wygląda normalnie. No tu można wpaść, okej. Okay, sorry, że tam, kurde, mi ktoś pisze. Co mogłoby pójść źle? Mogę to niszczyć, tak? I to z takim ogromnym z ogromną szybkością, to ja lubię. A, ten piasek też możemy, ten piasek też możemy No co, co by się stało źle, to jest taki typowy griffing, co nie, że przychodzisz komuś do domu i po prostu mu niszczysz wszystkie bloki, które tam masz, co nie Zabierasz mu wszystkie bloki <taki> Takie typowe, co nie Ale weźmy to sobie, wszystko zgriffujmy W takim razie To jest inny, inny blok po prostu, inny, inny blok, to nie jest Sand, tylko jakiś inny blok, był jakiś falling sand, pewnie tak to się nazywało. Nie wiem, nie wiem, jak to się robi z komu blokami, nie znam się na tym, ale dziesiąty level, czyżby ostatni? O nazwie The End. Ja oczywiście, co? Ja oczywiście parkour. Któż by się spodziewał? Nie wiem, czy u mnie tak dziwnie cofa, jak skoczę. To jest troszkę irytujące, nie powiem. Gdzie muszę się dostać dalej? A, tam jest przycisk na górze. Mogę go kliknąć? Mogę. I co mi to dało? Uuu, coś mi tutaj dało. A jest! Wystarczyło zniszczyć i udało się ukończyć mapę, ciekawa mapa, taka oryginalna, a sobie zniszczmy wszystko Fajnie, tutaj są wyniki gracza, jakie są tutaj dostępne, o to jest ten level Ciekawie to wygląda, to jest cała lawa, no tak, wiadomo Tutaj co zalaliśmy, tutaj też zalewaliśmy, tutaj TNT wyzadziło, tutaj drzewo zniknęło No, więc tak wygląda cała mapa, jestem ciekaw gdzie są command bloki może ewentualnie czy gdzieś znajdziemy jakieś command locki? Chyba ziomek je zbyt dobrze ukrył. Na Żadnych command locków tu niestety nie widzę, ale mapa bardzo fajna. Myślę, że na plus, takie na spokojnie, więc jeżeli chcecie więcej z tej serii, to oczywiście śmiało dajcie o tym znać w komentarzach. Komentujcie, subskrybujcie jak mawiał JJ Joker. Widzimy się po prostu w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się, no i naryczka.